Hej, witajcie. Dzisiaj y, mam w końcu po tych wielkich dwóch miesiącach mamy. Czemu Rochelle napierdala w ścianę? Ginć ma to!
Murzyn dał mnie. Nie bij! Dał mnie. Dawid, weź apteczkę.
A mi się nic nie stało. A!
Ale masz ją wziąć.
A więc witamy was w kolejnym odcinku Left four Dead!
Weź się lecz na głowę.
No, w końcu.
Lecz się na głowę. A ludzie, muszę wam coś powiedzieć.
Lecimy na hardkorowego koksa.
Wojzer ma coś na czole.
Albo, albo nie, Wojzer, zacznijmy ogarniać w leta.
Wojzer ma coś na czole.
No. Przejdźmy ten, e, w końcu ten miejsce z ogarnięciem.
Ślad po moim naboju.
Jakby to...
A, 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 a,
Jakby co to panie, czy jak mieć misję?
Pierwszy raz.
a, biją mnie. Gitara! Zagramy koncert!
Pierwszy raz ogarnijmy.
A.
Będę czerwony.
A gdzie wy, gdzie ty żeś pobiegł?
Siema.
A, wszyscy są tutaj. Gdzie jest Rusza? A, też tam. Ja gram tu koncert.
Wydam pam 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 pam.
Ja, a ja nie.
Dobra, gonimy. Dawid sobie czyta.
O, jockey! Niech na Wojkleja.
Aaaa!
Patrz, posłuchał mnie.
Ratunku! Dziękuję, Rochelle.
Ała, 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 ała.
Idę na niego z gitarą. A, pff. Zabiłem go z gitary.
<laughs>
Dobra, nie, nie ma bawienia się gitarą. Walnęliśmy koncert.
Uciekamy. Tam, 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 tam. Mam taki pomysł, biegniemy na hardcora, żeby to przeżyć tylko.
Mam fajnie. Czekajcie, bo ja mam trzydzieści dziewięć H P.
No. A tu trzeba An... Co? Nieważne. Tu trzeba Andrzeja zdobyć.
Jeszcze lecę.
No to ja go zdobywam.
O, to, to jest koktajl.
Ej, Wojzer, popatrz, co mam w ręce.
Salceson?
Wojzer, pana, co to mam w ręce. Wojzer, pa, motherfucker.
Sal...
Tutaj jestem, za to... Tutaj.
Skąd masz? Oddaj.
Tam leżała.
My sobie gramy. Nie. No kto zabił pana Orzeszka?
Ja.
Kurde, kto zabił drugiego?
To sobie orzeszka. O, udało się nam się.
A ja, ja...
Ale to trzeba mieć siedemset pięćdziesiąt.
No, Achilles, cioto.
A...
Mamy? Nie mamy Andrzeja jeszcze.
No po co nam już przechodziliśmy z Andrzejem kiedyś?
Tak, ale my nie mamy go w nagraniu Andrzeja.
A musimy nagrać jak to.
No i co z tego?
Musimy mieć Andrzeja.
Wojzer!
Achilles, cioto.
Kolega do ciebie. Wojzer, tutaj kolega po ciebie przyszedł.
O no.
Nara.
No fuck you.
Z nim on na niego wskoczył, to minęło trzy dni.
Czekajcie, ja to uratuję nam.
No kto Orzeszka na- ściął?
A Achilles.
Kto marnuje...
Widzicie, tak, tak się to robi.
Kto pipy marnuje?
Ja.
Co za idiota s- s- zabił orzeszka?
Orzeszek.
A złego orzeszka.
A dobrego jakiś idiota. No co za idiota, Wojzer, idioto.
<laughs> Co, chcę to przejść jeszcze raz.
Co za idiota Wojzer, idiota.
Dobra, mamy chyba tyle, tak?
Nie.
Tak. Ja, ja niesę gnoma, ja, bie, ja,
Mamy.
Ja.
ja biorę Andrzeja.
To niesie.
E, kurde, Andrzeja nam zabrali, a zombie. Dawid, ty nie niesiesz.
To ma Andrzeja.
Nie wiem, chyba Dawid go niesie. Gdzie jest Andrzej?
Ja, nie, ja katanę przecież.
Ten, ten, ten.
No mówię, ty nie niesiesz, bo masz katanę.
Aha. Rzucamy, dawajcie. Rzucę go tam.
Nie, nie wrzucaj go.
Nie, nie wrzucaj, bierzemy go. Donieśmy go chociaż do końca tego etapu.
A!
Ty.
Siema.
<laughs> Widzieliście zamiast...
Ty! O, napluł na mnie! <laughs>
Nie, on tylko za dużo palił.
Wojzer.
Ha, pa, z, ka z katany go rąbłem.
Po ciebie.
Oddaj!
Gdzie Andrzej? A tutaj. Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy.
<laughs> Jakie stereo?
Apteczka mi potrzebna.
Parambole tańczą, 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 nara. Ej, oni się na was rzucają, nie na mnie, lol.
Bo ty nie chcesz Andrzeja, a zombie, y, ludzi z Andrzejem nie biją. A zombie takich rzeczy nie robią, tak jak Emo.
Czemu? Ej, daj mi pilsy, ja, ja potrzebuję.
No ja chciałem usłużyć.
No co za idiotka, Rochelle! Tempa świnia.
Ej, siema.
Dawaj mi apteczkę.
<laughs>
No nie zużywaj tej apteczki, ona mi jest potrzebna, idiotko.
Teraz... Ja... No jak będziesz w nią, jak będziesz adiotkę bić, to ona tym bardziej ją zużyje na siebie.
Ej, Wojzer, mam pomysł.
Idiotka.
Dajmy honorowe miejsce dla Andrzeja.
O, ej, Wojzer, Wojzer, katana, Wojzer, katana!
Nie! Gdzie?
Tutaj leży.
Gdzie?
Aaaa! <laughs>
Co na mnie? Co na mnie, Menelko? Co na mnie?
Gdzie jest ta katana?
Ale dostałem serię na ryj.
Murzyn chyba jej nie wziął. Gdzie jest taka katana?
Ja, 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 ja tu jem y, apteczkę.
Ten ma katanę na plecach. Jaki murzyn?
Apteczka.
Ej, no mnie wywaliło.
No kurde, no. Bez jaj.
Jak?
Bez jaj.
E, Jockey!
Dobra, wygrajcie dalej, ja to ja dołączę najwyżej.
Pomogę.
Będziesz Rochelle.
No i fajnie, się cieszę. Parambole tańczą, tańczą, tańczą.
E, stwierdzam zgon, bo zombie.
Stwierdzam zgon, bo... Katana! Katana! Zostaw mi, zostaw mi!
Ja ukradłem Wojzerowi katanę, dlatego stwierdza zgon.
Ała! Ała!
A ludzie, lu, widzowie Wojzera, przyznaję się, ukradłem Wojzerowi katanę. I się cieszę z tego, jestem z tego dumny.
Ja tam mam lepszą broń, ja tam, ja tu biję Andrzejem.
A ja nie biję.
A, Splitter.
A Dawid sobie, a Dawid sobie murzynuje.
Ja sobie murzynuję jak zawsze.
O, <laughs>
A! No weź mojego Andrzeja zabiłeś, ty brutalu!
Co zrobił z Andrzejem?
Andrzej se leży.
Zabił mi, zabił mi Andrzeja.
A, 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 murzyn.
Bo ja miałem, mój Andrzej to, mój Andrzej to był bak benzyny.
Aha.
The fuck? To trzeba było go nie rzucać.
To był mój Andrzej!
Nie, bo mój.
To był mój Andrzej!
Czerwo! A, co ja zrobię? Ja, ja już nie żyję.
<laughs> To był mój Andrzej!
Czarnobyl.
A...
To był mój Andrzej, słyszysz? Mój...
Czarnobyl.
Zabiłem Wojzera.
Nie, tylko mnie podpaliłeś, a tu jest broń.
To był mój Andrzej.
O, mam autopompkę.
Da- Dawid, to jest różnica. Ty go nie zabiłeś, tylko podpaliłeś. To jest duża różnica.
E.
Ja się spaliłem.
Tak jak, tak jak, tak jak to jest różnica, że Wojzer jest inteligentny.
A ty nie.
No chyba ty.
Ja najbardziej.
Nie, nie ty, Dawid, Murzyn.
No to się...
Parabole tańczą, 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 tańczą.
Chcesz więcej przykładów?
Tańczą, tańczą, parabole.
Help me!
Incoming for you!
On jest bardzo inteligentny, Wojzer, co ty masz do niego?
No.
Masz coś do mnie, masz coś do mnie, łap.
Daj pilsy, a nie masz. Hmm.
Wojzer ci w dół.
<laughs> Ale Wojzer cię pociśli.
To teraz ja ci nie pomogę, niech ciebie biją.
Ale Wojzer tam jest krasnal.
Gdzie?
W dół.
Masz Andzrzeja. Przyjdziemy ca...
Ja nie niosę Andzrzeja, ja mam cztery H P. Niech bot niesie Andzrzeja, albo ty.
Dobra. Pomóż mi <laughs> przynajmniej.
No właśnie, Wojzer, masz nieść Andzrzeja, bo chodziło ci o bota.
A gdzie, gdzie Dawid w ogóle poleciał?
To nie...
Marine the hole!
<laughs> O, idzie Andrzej. Żal, tam została rzucona pipa. O, o zombie jeszcze żył.
Jaka pipa? Wojzera?
<laughs>
Fuck off, Charger! Fuck faper!
Ty to!
Jak zarepiście zginął, ale przed śmiercią jeszcze zdążył staranować Rochelle.
Smoker, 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 smoker. O, już nie żyje.
No mówię, że mówię, nie żyje.
A ja Wojzera...
Moje!
Daj.
No nie!
Bo nie, ja wolę... Ja wolę...
Rzucił mi Andzrzeja pod ręce.
<laughs> Wiecie, piłę, ja biorę, ja biorę katanę.
Gdzie katanka?
<laughs> O, boomer tam był.
Nawet nie wiedziałem.
Goni cię od tyłu, ziom. Ej, uważaj na plecy, Wojzer.
O kurde, skąd ich się tu tyle wzięło?
Wojzer, tańczą.
Oddajcie mi Wojzera.
A ludź, ej, Dawid, zdradzimy im e, taką wielką tajemnicę.
No, a jaką?
Którą?
Wojzer ma na imię?
Wojzer.
Bieber.
Tudu.
Wojtek! Wojtek!
Nie, to jest Justin.
Ui, ja mam katankę.
Ty masz Andzrzeja, bierz go.
No chyba.
Nie, ja mam katankę, będziemy nim rzucać. Zagramy, zagramy sobie w pewną grę.
Rzucaj, rzucaj! Zbijaka, zbijaka!
Wow.
Nie złapałem. Jeszcze raz, łap!
Wow. E, o, Achilles już jest.
O, ty, Achilles, bierz to.
E, no tym...
<laughs>
Hey, sport, watch where you're shooting.
Ty!
Mój Andrzej.
Bierz Andrzeja.
Leci!
Wojzer, <laughs> tak, <laughs> uciekaj, Achilles. Ej, Wojzer, tank do ciebie poszedł.
Gdzie? No zauważył.
Zauważyłem. Dość dotkliwie.
Nara.
Znowu...
To się ma...
Gdzie jest tank?
No w środku w budynku.
Biją się. Tak to się robi.
Dobra, nie żyję.
Ała! Ała!
Dzięki. Ja zaraz ginę na... Ja mam osiemdziesiąt H P te, tych ostatecznych.
Ale ja idę po... Ej, pomóż!
Co?
Dawid, on wisi i go smoker ciągnie. Gdyby nie bo...
Wiem, zauważyłem.
On zauważył.
Gdyby nie Bodroszel, to by nie przeżył.
Da...
A ja go uratowałem.
Tak, jasne tylko.
Uratowałem go, ziom.
Hold on to this first aid kit.
Yy.
Wy nie po...
Nie bój mnie!
Ej, Dawid, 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 Dawid!
Apteczka!
A ja.
Dawid, tu jest twój ten.
An...
Twój kupel. Twój Andrzej.
A! Mój Andrzej.
Ja nie...
A ja nie mam H P! Nie.
Tu apteczka jest.
Nie ma.
A chcesz Andrzeja?
A, bo Dawid wziął. <laughs>
Czekaj, uratuję, bo on, on niesie Andrzeja.
No.
Masz, chodź.
O.
Tu jest jeden zombie.
Tak? Ja biorę mojego Andrzeja.
<laughs> Ja się bawię na drabinie. Dawid, podaj Andrzeja. Zagramy w piłkę.
Wojzer, uważaj na plecy. O, o.
Dawid, Wojtek, do ciebie kolega.
O, zabiłem, <laughs> zabiłem tego Huntera.
Jak ja go wysadzi...
U, u, Andrzej spadł, Andrzej spadł.
Jaki murzyn?
Biegnij, a teraz biegnij po Andrzeja!
Gdzie to?
Teraz po, teraz po Andrzeja.
Nie, nic nie łap mnie, nie jak spaść.
Ale jak spadniesz, to zginiesz.
Your ass out of this mess.
Dobra, ja skoczę po niego.
Gdzie to jest w ogóle?
Uuuu!
Achilles.
Ups, nie żyje.
Nie
Andrzej...
Achilles.
dotknąłem.
Achilles uratuje cię! <laughs>
To złapcie jeszcze, złapcie jeszcze. Aaaa!
Dawid, pomóż. Dawid, chodź do nas. Pomóż nam.
Dobra, Dawid, nie skacz, nie! I chuj.
Ej, gdzie on ma głowę, Wojzer?
<laughs> Przegraliśmy.
<laughs> Głowy nie. Ej, to jest taka...
Ej, Wojzer, czemu ten?
Uj. To będzie na YouTube.
Czemu ta głowa jest pod twoją pachą?
<laughs>
Dobra, dobra, ciśniemy, dawać teraz szybciej.
No teraz y, szybko lecimy. Nie bierzemy Andrzeja, sz- y, szkoda czasu. Szkoda pieniędzy.
No właśnie, by chcieli się jakiegoś Andrzeja przejść z nim.
Szkoda pieniędzy na Andrzeja.
No właśnie, dwa złote straciliśmy, no.
Jakby co, to już raz przeszliśmy kampanię z Andrzejem, tylko się, tylko się nie nagrało.
No tylko nagranie się zjebało wtedy.
To Wojzera wina oczywiście.
Dlatego ten, na ten drugi odcinek czekaliście pięć lat. O, katanka!
Gdzie?
Aaaa!
Ej, Wojzer, do ciebie koleżanka.
Też chcę.
Gdzie?
Ja też chcę katana.
Katanka.
Ja mam łoma. A.
O, pff, o.
Ja mam dwie spluwy.
Jakiś murzyn do mnie dzwoni. A, mam na niego wyjebane.
No.
Nie chcę dzwonić.
Mam wyjebane na was. Mam wyjebane.
Wojzer! Szybko!
Maciej Jańczak, wiem, że to ty.
O.
E!
Kiedyś cię znajdę.
Mam wyjebane na was.
Zabiję! Zabiję! O! Zombiak! Zombiak! O.
Zombie, a nie, to Dawid.
Kiedyś cię zgwałcę.
<laughs> Zombie, a nie, to Dawid.
Zombiak! Zombiak!
Gdzie?
Zombiak!
Ale nie, ja serialnie my myślałem, że to zombie, bo coś, takie czerwone oczy za mną, a nie, to tylko Dawid.
Tylko menel spod mostu.
Tu, tu jest Mołotow i pipa jedna jest.
To jest murzyn.
Kto chce pipę, ja chcę Mołotowa.
Co?
Ej, Dawid! Dawid!
O!
Mamy Andrzeja! Tylko takiego innego.
Andrzej, daj! Mój. Hunter. Nie, to nie Hunter. Ja zabijam wszystkich trzech moim Andrzejem.
Au!
A Andrzeja...
Fajnie było.
No teraz do mnie ten murzyn dzwoni.
Ale fajne uczucie, ludzie.
No weźcie! Maciej, nie dzwoń do mnie, bo ci zjem mamę.
Aaaa!
No i nie żyjesz, ziom.
E, e, synek, Rochelle ktoś ciągnie. E, ona nam się przyda.
Ej, ty! Giń!
Czekajcie, bo do mnie Maciej dzwoni, ja pierniczę.
Wojzer cię zgwałci.
Nie odbieraj mi na niego.
Hejtujcie Macjana!
Wyjebane. Ale on też jest z nami w nagraniu, tylko nie tym.
Dobra. Wiem! Dlatego go hejtujcie.
Wojzer cię zgwałci.
Ej, czekaj, Wojzer, mam tego, czarny monitor.
Ej, Wojzer, zobacz!
Co?
Gościu utknął.
Już chyba nie bardzo.
A nie tu. Tutaj, Wojzer, spójrz.
Gdzie?
Pomiędzy to.
O, grę mi crashło, czekajcie! Ej, grę mi crashło, online!
Padł jak glut.
No nie no, masakra. To zaczekamy na ciebie, jesteśmy na namiotach. A ty stoisz sam.
Są ciotę Macjana.
A jesteś na idlu. No to... A to możemy iść, bo on jest na idlu.
Przeryw Macjana.
Kiedyś znajdę. Wojzer! Wojzer! Wojzer!
Już biegnę.
Wąziu, pomóż.
Bądziu? Czemu akurat ten?
Koledzy ze mną idą.
Jesteś ożyg... O, jestem ożygany, ale mam katankę.
A ja się biję z tym, łomem ich.
A ja biegam i tnę wszystko.
No! To kogo mam teraz zabić?
Mnie!
Zombie.
Ej, nie bij, nie bij, ty pale. Ja jestem brudny.
Po powiedziałem, że cie, powiedziałem, że ciebie mam zabić. O, Rochelle.
Nie powiedziałem, że Wojzera przecież. Jak ty słuchasz?
Ha, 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 ha. Takie małe beknięcie każdy lubi, nie?
Nie.
Biję Rochelle, biję, biję Rochelle, yeah.
Nie.
Ja biorę swoją ulubioną broń.
Kto chce siekierę? Albo... O, tak.
Nie! Ty down. Dawid!
Kurde, tu gdzieś Wish jest.
Dawajcie, zrobimy jej zomo. Znaczy samuraja.
Dawid.
Lecimy na, na nią z katanami.
Ja, ja fać, fać, fackija. Madia fackija.
Dawid, główka!
Madia fackija!
Kto chce łoma? Gdzie wyście polecieli?
Mo, o, o, nie, ja mam siekierę, sorry. Ej, ej.
Ja rzuciłem mu w łeb bombą i on jej nie złapał.
Nie, dobra, spoko, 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 spoko.
<laughs>
Ja mam e, baseballówkę.
O, mama, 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 mama!
Dorwała was? Myślałem, że ona gdzieś
Mama!
E, tak.
tutaj jest. No dobra.
Podnieś mnie.
Ja tu czyham na dinozaura.
Nastała w kącie. Jak Wojzer przebiegał, to ona go z, e, zaczęła bić Dawid.
Nie mogłeś, kurde, szybciej?
Nie, bo ja ją biłem.
A ty mnie nie lecz. Albo lecz.
Albo nie lecz. <laughs> Ty mnie nie lecz, albo lecz, albo nie lecz. Lecz, albo nie lecz.
A teraz łap.
O, to jest pytanie. Synek! A z katanki byś w, w ryj chciał?
A ty?
Fajne wejście mamy.
Do not shoot me.
Amunicja. Pilsy, wolę pilsy.
Au!
To za tego witcha.
Już mnie podpaliłeś raz, a ja zaraz się zjaram.
Dzięki.
Chyba że wezmę pilsy.
Au, a ja sobie wziąłem pilsy w tym czasie.
Ja też.
Siema.
Okej.
Czekajcie, jeszcze jedno wezmę.
Jak jeszcze jedne? Gdzie ty tu masz jeszcze jedne?
Tam miałem, dwie miałem.
Wojzer, uleczyć cię?
E, synek! Tak, oddaj.
Masz adrenalinę.
No, to była moja adrenalina. Taki szczegół.
<laughs>
Ja sobie, zobaczcie, ile ja mam H P.
O kurde, grubas.
Oj, Rochelle leży. Wojzer, jak, Dawid, jak ty ją bronisz?
Rochelle się, Rochelle się potknęła.
Wojzer, jak, e, Dawid, jak ty pilnujesz swojej dziewczyny?
A gdzie ona jest?
No wiesz, to, że jesteśmy tej samej, y, to, że jesteśmy tego samego koloru skóry, to nie znaczy, że jesteśmy razem, ziom.
Tak, jesteście razem. Przyznałeś się przecież w poprzednim filmiku, że Wojzer to gej.
Nie. No kurde, co za murzyn rzuca?
Nie Menelu!
<laughs>
Dawid, my za tym razem mamy przejść tą y, mapę.
Dawid, ja cię zabiję!
My tym razem mamy przejść tą mapę, a nie znowu każdy skoczy. Zaraz.
Ja skoczę, co wy na to?
Nie skacz.
Nie, już nie skaczemy.
Skoczę po starego Andrzeja.
O, Charger. Radzę się odsunąć y, z tej drogi.
Ej, a gdzie jest Rochelle? Gdzie jest Rochelle?
Idzie gdzieś z tyłu.
Pal się, Menelu.
Goni mnie.
Pal się.
Giń, Rochelle!
Zostaw Rochelle.
<laughs>
Ja, my tu zjeżdżamy, nara, Dawid.
Dawid, my za tym razem mamy przejść tą mapę.
Siu. Debil jedzie.
Uiii!
Hunter.
Murzyn, murzyn na zjeżdżalni, ziom.
A zaraz się spali.
Przytankowałem go, Dawid. Wojzer raczej.
A, gruby jakiś.
Headshot.
Są apteczki? Chyba tak.
Headshot.
Rochelle nie żyje, dobra.
Dawid dał nie.
Strzeliłem mi headshota.
Psikany.
Masz jakiś problem?
Do widzenia.
Kto chce katankę? O, apteczka.
Debil. Tak.
Achilles, masz jakiś problem?
Siema.
A co ci się stało?
Siema.
Wywaliło mnie z łopu.
Żal. Dojdźmy szybko do tego safe house'a.
Dobra, to biegnijcie.
Dobra, to my z, dobra, z Wojzerem chodź ciśniemy.
No, jak oni zginą to. Dobra,
Do Wojzera.
To my z Wojzerem na hama ciśniemy teraz.
widzę safe house'a już. No, z katankami.
No, dawaj.
I got the power.
Oła, oła!
Ej, Dawid, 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 co?
Co, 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 co? Ej, Wojzer, pomóż!
Dawid, co ty na to wychodzimy z gry i gramy w rzut Wojzerem?
No to graj, jak chcesz. No Wojzer, pomóż mi, żulu!
No kurde, przecież to gówno ostrzeliłem.
Dawaj, dawaj.
Ja pier...
Rochelle się podniesie, bo... Kurwa, tak.
Dobra, uciekaj, biegnij, nie strzelaj do niego, ja go zatrzymam.
No fuck.
No, on poszedł na Rochelle.
To dobrze. <laughs> Ja tu mam y, swoje problemy, zwane... Rochelle nie żyje.
Noga.
A ja zwane biegnę do ciebie.
A moim, moim najlepszym zdaniem w, w graniu z Wojzerem jem zupę.
Jak ty jesteś już przede mną? Kurde.
On być ninja.
Pewnie go tank walnął i przeleciał nad płotem.
Ninja. Jestem ninja.
Nie tank. Nie tank Wojzer, tylko ktoś inny. Charger.
Ale tu był tank.
Ale Charger go walnął.
Kurde, wyrzucę...
O!
Wrzucę Mołotowa na jednego zombie.
Wojzer go, go walnęła Witch i on tak uciekł przed nią. Rochelle go chciała pocałować, dlatego tak uciekł.
Elis, podnieś mnie do cholery, gdzie... Aha, Elis został za ogniem. Dawid, mam nadzieję, że chociaż ty przeżyjesz. Ale ja chcę swoją katankę mieć jeszcze.
Ja, ja jestem już w schronie.
Ty Menelu pod mostu.
Dobra, Dawid, tylko ty przeżyłeś.
A ty Wojzer?
Mnie, mnie zabili zombie.
Ej, jakiś Dorix...
A El...
Dorix Pro doszedł do gry.
<laughs> Nieważne, to i tak już koniec, bo matka chce wejść na kompa.
Co? Kto doszedł do gry? Wojzer.
Jakiś gościu w las.
No wiem. On był w naszym, w naszym pokoju i doszedł sobie.
No wiem.
Jak się nazywa?
On jest Polakiem.
A kim,
Wypierdalaj, <laughs> nagrywamy.
kim jest?
Czekaj.
A kim on jest, powiedz? Elisem?
Mhm.
Ta.
Fuck! Będę dziewczyną Dawida. Nie. Ja nie chcę być murzynką, ale muszę być.
Ja i tak teraz wyłączam serwer, bo matka chce wejść.
Po co?
Nie wiem, chcę wejść na neta.
Wyjdziesz spoko. No w sumie. <laughs> Dawid napierdala. Chuj wam w dupę. <laughs>
Dawid, pał, pał. Dawid, kogo ty bijesz, takie pytanie?
E, coach? Coach jest w safe house'ie. A Alice?
Bije, bije się z tym! Dawid się bije z Hunterem, którego nie może zabić.
W safe house'ie. Nie, Dawid się leczy w safe house'ie.
A więc
<laughs>
No ja nie tylko to robię!
bił się z Hunterem.
Angi... Angord! Motherfucker! Motherfucker!
Pedał.
Dobra, no to to by było na tyle w tym odcinku.
Boże.
Zobaczymy się w następnym.
Tak jest.
Nara.